Tu są podzielone zdania, bo e, większość e, już e, zawodników, tych właśnie mniej ogranych, e, twierdzi, że nie powinny kluby się wzmacniać tymi profesjonalnymi e, zawodnikami. E, No ale dla nas też to jest takie trochę odskocznia, jednak nie ma takiej presji, przynajmniej u nas e, w wyniku robimy to dla siebie i dla zabawy. E, No ja też jestem tego zdania, że no, na, na finały już e, te zawodniczki jak dojeżdżają, no to też e, podnosi się właśnie poziom e, rozgrywek i wydaje mi się, że to jest fajny pomysł.
No, A M P to jest właśnie taka idealna impreza, nie tylko pod względem sportowym, ale też właśnie towarzyskim, że to jest połączenie właśnie tej takiej profesjonalnej siatkówki, ale też tej zabawy, której myślę wszystkim na pewno brakowało po tym pandemicznym okresie. Znaczy ja myślę, że na pewno jest łatwiej, no bo już też odchodzi kwestia transportu i tak dalej. No i myślę, że fajnie zagrać u siebie, że właśnie dużo znajomych, dużo kibiców. Także myślę, że zdecydowanie uważam to na plus niż za minus. No na pewno takim, no jak najlepszy wynik to jest taki wiadomo podstawowy cel, ale no myślę, że wśród uniwersytetów zdobyć medal to jest taki cel numer jeden. No jeśli to się uda, to super. No i mamy nadzieję, że wyjdziemy z grupy, bo mamy bardzo <laughs> ciężką grupę niestety, ale jeśli uda się wyjść, no to, no to jak najwyższe cele po prostu. Tak, zdecydowanie fajnie, ponieważ to jest właśnie taka jedyna okazja, gdzie ta siatkówka mniej profesjonalna styka się właśnie z tą profesjonalną i wtedy fajnie jest porównać, zobaczyć jak to jest i można mieć okazję właśnie naprawdę poczuć takiej tej prawdziwej siatkówki i myślę, że dla wszystkich to jest to naprawdę super doświadczenie.
To są tak naprawdę moje już szóste ampy, bo jestem aktualnie na drugich studiach magisterskich, w tym momencie już. E, dlaczego tak chętnie wracałem na ampy? Bo to jest tak naprawdę możliwość e, spotkania się ze znajomymi, z którymi my no, graliśmy wcześniej gdzieś siatkówkę, oni się porozjeżdżali po Polsce, no bo tak naprawdę tutaj można bardzo dużo zawodników spotkać, którzy gdzieś grali wcześniej młodzieżowych, młodzieżową siatkówkę. E, I właśnie na tych akademickich mistrzostwach jesteśmy w stanie gdzieś tam pograć bardzo często. No bo ktoś już nie gra w siatkówkę za, jakby zawodowo, profesjonalnie, a tutaj możemy się spotkać, zobaczyć, wyjść też ze znajomymi, to jest tak bardziej też towarzysko bardzo często. No to jest namiastka profesjonalnej siatkówki, co prawda w troszkę innym wydaniu, bo gramy mimo wszystko do dwóch setów, mimo wszystko też no, spotykamy się na tych uczelniach, więc te składy nie są jakieś pełne, ale myślę, że to jest bardzo fajne doświadczenie zawsze dla zawodników. No jak przyjeżdżają młodsi koledzy, to też zawsze się cieszę, że mają okazję się przetrzeć gdzieś tam, zobaczyć jak gra na przykład, nie wiem, chłopaki z pierwszej ligi, z plus ligi, jak to wygląda u nich. Bardzo duża część osób no, była zawiedziona tym, że tak naprawdę graliśmy te ampy, ale wyglądały one tak, że no, mogliśmy jedynie się przemieszczać hala, hotel, ewentualnie jakiś sklep, jedzenie, hala, hotel i nic tak naprawdę nie mogliśmy więcej zrobić. Tutaj jest ta atmosfera, myślę, że będzie utrzymana. Tutaj już widać zresztą, że gdzieś po trybunach wszyscy przychodzą, tak. Ja nigdy się nie <laughs> zrobiłem na Poznaniu, już tym, któryś raz jesteśmy na półfinałach czy finałach, więc to zawsze, że tak powiem, działa. Cel sportowy na te zawody? Myślę, że zdecydowanie walczyć dziś o medale. Jak to będzie, tak, jak to będzie wyglądało, to zobaczymy. No, e, ciężko nam było zebrać e, całą kadrę e, zawodników, bo gdzieś tam pojawiły się jakieś problemy zdrowotne, pojawiły się jakieś momenty, że ktoś po prostu nie mógł przyjechać. Natomiast myślę, że w aktualnym składzie jesteśmy w stanie na pewno o te medale powalczyć. Mam nadzieję, że, że może i nawet o złoto.
Jeden z fajniejszych turniejów akademickich, można naprawdę z, od, e, zobaczyć nawet Poznań, takie miasto, można sobie pozwiedzać z całą drużyną i rywalizacje też są na wysokim poziomie drużyny. Jest fajna atmosfera, fajne granie, więc naprawdę super turniej i naprawdę czekaliśmy na to, żeby to wróciło w taki sposób, że już możemy, nie wiem, wsiąść nawet na śniadanie czy na kolację, nie zostaniemy do pokoju hotelowego, tylko faktycznie mamy e, normalnie integrację z innymi też drużynami. Tak, tak, czasami spotyka się zawodników, z którymi nie widziało się, nie wiem, pięć lat czy sześć lat e, i nagle takie spotkanie po latach jest naprawdę miłe i super są takie ampy właśnie. To jest, są to moje czwarte ampy. Jakie są cele? Cele są po prostu takie, jak najwięcej wygrywać, po prostu cieszyć się z grą, z gry i przede wszystkim czerpać z tego radość, bo myślę, że przy, przy założeniach najważniejsze jest to, żeby się czerpa, czerpia, czerpieć z siatkówki radość i z tego turnieju pięknego, z tego miasta, więc to jest, myślę, że nasze najważniejsze. A co damy, co zdobędziemy, to zdobędziemy. Jest to fajne zagrać z takimi zawodnikami, które widzimy w, w telewizji. Troszeczkę taka rywalizacja też fajna, fajna sprawa, bo można potem opowiadać, że kogo to się nie zablokowało albo ustrzeliło z zagrywki. Więc na pewno to jest fajne takie też przeżycie i pamiątka też.
Bardzo duże wyzwanie organizacyjne, przede wszystkim ze względu na to, że po, od czasów pandemii już odbiegliśmy troszeczkę od tak dużych imprez. Raczej w poprzednich latach, jeśli odbywały się Akademickie Mistrzostwa Polski, były podzielone panowie, panie osobno. Natomiast tu chcieliśmy wrócić do pełnej integracji. E, mamy trzydzieści dwa zespoły, e, szesnaście męskich, szesnaście żeńskich, trzy dni rywalizacji, e, łącznie impreza czterodniowa, no bo pierwszy dzień na przyjazd, odprawy, weryfikacje. Także samej rywalizacji, rywalizacji sportowej trzy dni, e, cały weekend w Poznaniu. Jak najbardziej, e, wszyscy się cieszą, studenci, że ta rywalizacja wróciła w pełni. E, bardzo są spragnieni tej gry i właśnie takiej rywalizacji w pełnym wymiarze, czyli e, szesnaście drużyn, W finale tak jak ma to być i zwykło być, także w tym roku rzeczywiście wróciło to w pełnej, w pełnej formie i myślę, że zawodniczki, zawodnicy są z tego najbardziej zadowoleni. Tak, dokładnie. Rzeczywiście poziom od razu podniósł się w tym roku. Rzeczywiście zawodnicy, zawodniczki z czołowych zespołów, czy to pierwszej ligi, czy nawet grających w Ekstraklasie, rywalizują tutaj. I to też właśnie świadczy o tym, że zawodnicy z najwyższych klas rozgrywkowych też są zainteresowani udziałem w Akademickich Mistrzostwach Polski, liczą się z tym, co te rozgrywki mogą mi dać, także na uczelni.